Siema, witam Was w następnym odcinku z Bedwarsów. Dzisiaj yy, mam nowy mikrofon i gram sobie w Bedwarsy, ale kiedy zginę, zmieniam swoje pole widzenia o pięć w dół. Kiedy zejdę do samego końca, yy, będę zmieniał do góry. Jeśli Wam się film spodoba, to zostawcie łapę w górę. Yy, no, a ja już nie będę przedłużał, tylko grał. No i więc co w sumie? Okej. To chyba już się będę budował tutaj yy, do ziomka. Yy, I zapomniałem dodać, że yy, na razie mam F O V osiemdziesiąt pięć. Okej. Ziomek poleciał. Okej. A on beda nie ma. Tak? Co? Aha, fajnie. No spoko, chyba się zrage'ował czy coś w tym stylu. Albo po prostu go mama wołała na obiad. Hm. Okej. Okay. To chyba sobie na zbroję poczekam na razie. No już dłużej nie musiałem czekać. <laughs> Yy. I na firebola to okej. Okay. No i w sumie teraz tylko sobie na diaksy muszę pójść. Okej. Okay. Cztery diaksy. Okej. <laughs> Okay. Szarpik, jak zawsze. No i teraz sobie chyba T N T kupię. I Firebola. Yy. I o dziwo jeszcze ani razu nie zginąłem. Więc jest git. Yy. Dobra. Jest na serio bardzo git. I widzę, że różowy już zrobił sobie totalnie odjazdową bazę. Więc będę musiał mu zrzucić T N T. Yy, więc sobie poczekam. Jeszcze na jedno to i jeszcze na narzędzia. Dobra.
Okej. Yy, teraz sobie poukładam i chyba będę leciał do tego różowego. Okej. No. Tylko teraz... A, chyba tutaj polecę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No nie, czemu? Czemu? Czemu tak był ten blok? No i teraz zmieniam sobie o pięć w dół. Yy, czyli na razie jest nawet git nawet. Yy, no bo, no bo mam osiemdziesiąt. Gorzej jak już zejdę do, kurczę, prawie zera. Okej. Okay. No i chyba sobie znów do tego różowego pójdę. O Boże, złe przyciski klikam. Okej. Okay. Nawet git, nawet git. Tylko kurczę, on już ma tą te szkło. Czemu on ma te szkło? Yy, I sorka w ogóle jak będę miał chrypkę. Yy, ale po prostu no ją mam. I słabo jest, ale git. Nawet, nawet git. No, Paulo Coelho. No, słabo jest, ale nawet git. Dobra. Yy. No i chyba teraz będę musiał pójść do niego. Yy. Oj, widzę, że on... Okej. To się jakoś tak skryje. Okej. Okej, i mapa będzie. Okej, jest git, jest git. Yy. Tak, tak, soj, tak, soj. Soj, soj, soj. No, soj, soj. No i tak nie będę miał soja, no bo soj jest zły. <laughs> Tylko po prostu soj. Tak, soj, soj, soj. Okej. Widzę sojusz. Okej.
Nie wiem, czy tutaj beda mają. Okej, <laughs> polecieli. Ale polecieli. Ale yy, to był biały. Czyli białego muszę też zniszczyć. Okej, ale muszę mm, jeszcze ten yy, sobie zmienić pole widzenia. pięć w dół, siedemdziesiąt pięć. Dobra. Yy, Okej, mniej więcej sobie ten. Ale im dwa T N T zrzuciłem. Mogłem, kurczę, uciec bardziej i by było gites. Wow. <laughs> Ale postawiłem tam bloka. Ale sojusza i tak nie można mieć. Ziomuś chc-, chciał sojusz, no ale nie można mieć. Okej, no to chyba znów na tego białego pójdę. Jak on teraz ucieka yy, z bazy. Okej. Teraz robię tak, tak, tak. Teraz sobie jeszcze zrobię yy, T N T. Okej. T N T walnięte. Yy, tylko teraz, żeby mnie nie wywaliło na fulla. O kurczę. Okej. Yy, niszczonko beda. Teraz muszę polecieć sobie do góry. Okej, i teraz on pewnie sobie kupi fireballa. Okej, już myślałem, że spadnę. Okej. Nie wiem. O kurczę. No i słabo, no bo teraz będę musiał mieć siedemdziesiąt. Yy, czyli chyba normalne. Z tego co widzę. A już na normalnym nie jest tak łatwo. Yy.
No bo te bloki potem są już takie duże, że kurczę nie wiem. Yy, ale idę tego białego rozwalić. No bo się z nim użeram, kurczę, wieki. Okej. Okay. Yy, teraz w sumie sobie kupię cyk. Okej. I chyba będę szedł do niego. Ale gdzie ty jesteś? O, siema. Okej, G G. Yy, na razie było łatwo, ale no dalej mam, będę musiał mieć, kurczę, mm, pole widzenia normalne. Mm, I w ogóle ta sama mapa się trafiła. No nie wiem, ja akurat tą mapę lubię. Yy, napiszcie w komentarzach, jaką wy na Kokscrafcie lubicie najmocniej mapę. Ym, no, ja chyba najmocniej farby, chociaż no, tą bardzo też lubię. I sorka jeszcze raz za tą chrypę, yy, ale no raz się żyje. <laughs> Musicie pooglądać z chrypką. <laughs> Ale Boże, teraz te bloki są takie ogromne. No i jeszcze... No to fajnie. O nie, najgorzej. Teraz kurczę... Już mam sześćdziesiąt pięć i to już na serio jest dużo. Okej. O Boże, ja to się nie umiem bić na tym. Aha. Jego nie ma. To chyba się podbuduje tutaj na diaksy. Ja w ogóle kiedyś, yy, kiedy byłem mniejszy, grałem właśnie na tym fowie, yy, w normalnym, ale teraz to już na serio jest ogroma. Okej, dwadzieścia sekund.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Puf! Nie, żartowałem. Okej, ale ja na serio na tym nie umiem grać. Już się tak przyzwyczaiłem do osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, że yy, na serio dla mnie to już, kurczę, jest dużo, bardzo dużo. No nie! Jeszcze spadłem. Jeszcze muszę grać na sześćdziesiąt. Najgorzej. O Boże. To już jest najgorsze, co mogło być. Mogłem się nie budować. Okej. Okay. Ale chyba już się dobuduję, no. Ale Boże, tak nie wiem. Nie wiem, kto w ogóle gra na takim fowie. Więc nie wiem. No i jeszcze nie mam beda. Superowo. Najgorzej. Kurczę. O, ziomek tutaj gdzieś był. A nie mam ten F O V. Okej. Jakoś go porobiłem, ale tak był i tak byłem na refie. Ale na serio, nie wiem, spróbujcie sobie y, zagrać na takim fowie. To na serio po prostu będzie wam strasznie źle. Okej. Okej. Ale na serio po prostu... A w ogóle to tak działa, że kiedy zmienię F O V na te Quake Pro i zrobię tak, ej, to będę więcej widział. Super. Yy... Okej. Tylko teraz muszę tylko niebieskiego zniszczyć. Yy... A ja nie mam beda. Okej. To chyba sobie kupię to i to. Dużo tego. Yy...
Okej, zrobię tak. No i chyba będę leciał do tego niebieskiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tylko teraz go zabić. Okej. Okej, teraz uciekam. Yy. Proszę, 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 tak. No ale i tak tylko, no miałem cztery co prawda killa, no ale jeden ten, yy, jedno zniszczenie beda, ale yy, już kończę odcinek. Yy, no i co? Widzimy się w następnym odcinku.
Nara.